Czy wiesz, jaka jest zaskakująca prawda o perfekcjonizmie? To często po prostu elegancka forma autoagresji. Na zewnątrz to wygląda szlachetnie. Ambicja, dyscyplina, wysoki standard. Ale w środku tak naprawdę to jest system kar. Za każdy błąd, za każde niedociągnięcie, za wszystko, co nie spełnia nierealnego ideału. Bo perfekcjonizm to nie jest dążenie do jakości. To unikanie wstydu. To lęk przed oceną. To ciągłe udowodnianie swojej wartości, nawet tylko przed sobą. I niby motywuje, ale za jaką cenę? Braku radości z własnych osiągnięć? Ciągłego poczucia jeszcze nie dość? Wiecznego napięcia, że coś może zrobiłbym lepiej? To nie jest rozwój, to przemoc. Tylko taka dobrze opakowana. Jeśli czujesz, że perfekcjonizm cię spala, to przypomnij sobie o tym, że twoja wartość nie zaczyna się dopiero wtedy, gdy wszystko robisz bezbłędnie. Ona jest w tobie zawsze, nawet gdy robisz coś z błędami. A jeśli potrzebujesz inspiracji lub chcesz nauczyć się stawiania granic, to zobacz, co przestrzeń CompassKI może ci zaoferować.